A więc zauważyliście już pewnie wielkie wzrosty, jakie zaszły na Fever Case'ie. Jak widzicie, Fever Case nagle stał się olbrzymio opłacalny, a ilość tego Fever Case'a znacznie się zmniejszyła. Dlaczego tak jest? I o tym, dlaczego można było to przewidzieć, pogadamy w dzisiejszym odcinku. A dzisiaj omówimy sobie właśnie ten temat. Ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli interesujesz się inwestowaniem tutaj, no to polecam Ci zostawić subskrypcję, lajka oraz napisać jakiś wartościowy komentarz, a ja będę Ci za to naprawdę mega wdzięczny. A więc przechodzimy do dzisiejszego filmu. O co tak naprawdę chodzi, że skrzynka Fever Case nagle stała się olbrzymio opłacalna po tak wielkich spadkach? No, to proces jest naprawdę do tego bardzo prosty. A chodzi o to, że na przykład taka skrzynka Fever Case nagle stała się po prostu nieopłacalna dla takiego zwykłego gracza, ponieważ jej ROI było bardzo niskie, no i w sumie po co on miał ją kupywać, jak to była strata pieniędzy wydanych na przepustkę. No i przez to pojawił się taki problem, że tych skrzynek nie dochodziło tak dużo, jak powinno dochodzić, bo zapotrzebowanie, jak widzieliśmy na statystykach, jest ogromne. Bo otwieralność cały czas utrzymuje się na naprawdę wysokich poziomach, a to, że ta skrzynka tak mocno spadła, spowodowało, że mało ludzi ją po prostu odbierało, no i popyt na nią był tak samo ogromny. No bo lecą z niej nowe skiny, nowe kosy, ten hype jeszcze wcale nie opadł, więc skrzynka wróciła do starej ceny, a nawet ją przebiła. No bo aktualnie, żeby ją kupić na Steamie, trzeba wydać Steamowych 4 zł 54 grosze. Więc naprawdę dużo i daje nam to spory profit, patrząc na to, że możemy wydropić tych skrzynek 20 z jednego karnetu, który kosztuje 60 zł. No bo po aktualizacji właśnie tyle kosztuje karnet. Jest to coś, czego można było się spodziewać, no bo tu widzimy, że ta skrzynka kosztowała naprawdę mało, więc nie opłacało się jej brać w żadnym pozorze, żeby odzyskać pieniądze właśnie wydane na przepustkę. Dlatego, że po takim czasie i dalej dużym popycie, no bo ta skrzynka cały czas się otwierała, co mogliśmy zobaczyć właśnie na statystykach, No i okazało się, że w końcu tej skrzynki zaczyna powoli brakować, patrząc na to, że jeszcze parę dni temu było ich wystawionych z 250 tysięcy, teraz 90 tysięcy, no to zdecydowanie mniejsza liczba i pokazuje, jak wielki popyt jest na tą skrzynkę. Czy to się utrzyma? No moim zdaniem może się utrzymać, ale nie dłużej niż tydzień. Bo jeżeli tak wysoka cena utrzyma się przez tydzień, no to gracze znowu zaczną ją masowo odbierać i ta cena znowu zacznie spadać. Widzieliśmy podobny system właśnie na skrzynce galerii, kiedy ona nagle wbijała niesamowite wyniki, po jakimś czasie znowu spadała, no bo opłacało się ją odbierać i pojawiało jej się coraz, ale to coraz więcej. Więc jeżeli chcecie ją dropić, no to aktualnie jest to opłacalne, ale nie wiadomo, jak długo to będzie. A pamiętajcie, że jeżeli odbieracie tą skrzynkę, no to musicie jeszcze tydzień czekać, aby ją sprzedać, więc to też nie jest pewna inwestycja. Tutaj najwięcej zrobili spekulanci, którzy właśnie przez ten okres niskich cen na Fevercase'ie odbierali ją i czekali na wzrost przez to, że ludzie ją cały czas otwierają.